No i część tego pokolenia, bo część wcześniej żyła, umarła, ale część jeszcze ma żyć na ziemi, jak przyjdzie ten Armagedon. No jak 1914 rok był, oni żyli, bo ważne było, że oni mieli żyć też w 1914 roku.
Mhm.
Więc no nie wiem, miał 10 lat, no to musiałby mieć, nie wiem, dzisiaj 130 czy 120 lat, żeby jeszcze pamiętać to wydarzenie. Na początku miał być świadomy, potem miał być najpierw pełnoletni, potem świadomy. Jakoś to było zmieniane, bo ten czas cały czas uciekał. Później w ogóle miał żyć, miał się przynajmniej urodzić w tym roku, żeby znowu kilka lat kupić.
No ale teraz już niemożliwe, że oni by dali radę tyle żyć, więc co teraz się mówi?
No ale no, teraz jest zazębiające się pokolenie, muszą być ludzie, którzy żyli jednocześnie z ludźmi, którzy żyli wtedy.
No i jak ci ludzie się nie łapią na tym, że to jest jakiś bullshit?
<laughs> Nie łapią się, bo jest też na to rozwiązanie, nowe światło, tak zwane to jest. Znowu taki zwrot. Dla świadków Jehowy, jak się zmienia jakaś nauka, to nazywa się to nowym światłem, a nowe światło to też takie nawiązanie do Biblii, bo w czasie końca to światło miało świecić coraz jaśniej. Na początku żyli w ciemności, nie wiedzieli wielu rzeczy, a im bliżej końca, tym wiedzą coraz więcej, więc to światło, taka analogia tutaj.
Mhm.
Więc teraz to światło tak jasno świeci, tak ich oświeca tą mądrością od Boga, że to już jest kolejny element układanki.